Wspaniały, wielobarwny Simurg, król wszystkich ptaków, mieszkał na szmaragdowej górze Kaf, oddzielającej świat widzialny od niewidzialnego. Rządził mądrze i sprawiedliwie. Zdarzyło się kiedyś, że Simurg zgubił jedno ze swych złotych piór i przestał być królem. Od tej pory na świecie zapanowało cierpienie i wszechobecny chaos. W końcu zmęczone panującą anarchią ptaki całego świata uradziły, by wybrać się na górę Kaf, odnaleźć Simurga i przywrócić mu należną godność. Okazało się jednak, jak to w życiu bywa, że dobre chęci nie zawsze wystarczą. Czasem łatwiej powiedzieć niż zrobić. Ostatecznie kaczka nie zdecydowała się opuścić swojego stawu. Słowik nie był w stanie rozstać się z ukochaną różą, a papuga nie umiała wydostać się z klatki. Wiele innych ptaków również znalazło wymówki, jednak te najodważniejsze wyruszyły. Droga nie była łatwa. Wiodła przez 7 krain: przygodę, miłość, zrozumienie, rozdzielenie, połączenie, zachwycenie i wreszcie unicestwienie. Wiele ptaków zaginęło po drodze, niektóre zawróciły. I kiedy po wyczerpującej wyprawie dotarły nareszcie na górę Kaf, zostało ich już tylko 30. I co, dziadku? Znalazły Simurga, znalazły króla ptaków. Nie. To szkoda. Cały wysiłek na nic. Mylisz się, mój chłopcze. Ptaki były szczęśliwe. Dzięki tej podróży znalazły coś bardzo cennego. Widzisz, Si znaczy 30. Murg oznacza ptak. Ptaki zrozumiały, że one same są Simurgiem. Każdy osobno i wszystkie razem. A czy może być coś piękniejszego niż odnalezienie samego siebie? Nazywam się Elżbieta Kamińska Florencio i nagrywam tą krótką opowieść ze specjalną dedykacją dla Ciebie. Nie jesteś tu przecież przez przypadek, prawda? Jesteś już w swojej podróży do samego siebie. Dlatego życzę Ci, żeby ominęły Cię wszelkie słabości ptaków, które nie dotarły do celu. I mam nadzieję, że filmy na moim kanale Akademii Dobrostanu będą dla Ciebie jak światło świecy w ciemności, kiedy przemierzać będziesz dolinę zwątpienia. Zapraszam do oglądania.